Witam Was serdecznie. Ostatnio pisaliście do mnie, kochani, o cieście kruchym, że wychodzi Wam nieraz twarde. Ja właśnie szykuję sobie kruche ciasto i teraz Wam powiem, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze, masełko musi być zimne, a najważniejsze są, kochani, proporcje, czyli 3, 2 i 1. Jak mamy 300 gramów mąki, bierzemy 200 gramów masła i 100 gramów cukru. I takie proporcje są właśnie idealne i to ciasto wyjdzie nam kruche, a nie twarde. Poza tym nie możemy za długo wyrabiać takiego ciasta, ponieważ będzie również twarde. Po zagnieceniu szybko zagniatamy ciasto, zawijamy w folię i chowamy do lodówki na minimum 15 minut, bądź do zamrażarki, tak żeby Wam nie zamarzło. I to jest, kochani, idealne ciasto kruche. Wtedy mamy pewność, że ono nie będzie twarde. Tutaj jak ja na przykład, kochani, dzisiaj nie używam proszku do pieczenia. Proszek jest zbędny. Takie ciasto możecie zrobić tylko na mące, maśle i cukru. A że Grażka ma swoje jajka, to zawsze tam dorzucę z dwa żółtka do smaku. I żółtka nie spowodują nam, że ciasto będzie twarde. Całe jajka owszem, ale nie żółtka. Także z żółtkami można jak najbardziej. A mój piekarnik już piszczy. Także kochani, 3, 2, 1, porcje. Krótko zagniatamy, chowamy do lodówki i takie ciasto można podpiec z 15-17 minut. Następnie wyjąć, wyłożyć sobie masę jabłkową lub serową i macie pyszne ciacho. Także pozdrawiam serdecznie i miłego dnia.